Grawitacja! Patrzcie, ja latam.
Hardcore.
Ze mną jest!
Hard.
Świnko! Świnko, chodź cicho!
Ze mną jest
A! A!
Chłopaki, jedna rzecz. Ja to nagrywam. <laughs>
Fajnie! Ja robię niewidzialną świnkę.
Ze mną jest Link.
A właśnie, będę musiał...
Link, chodź.
A ja tak...
Link, gdzie jesteś?
Biegnę na spawna!
O, widzę cię!
Ja
A teraz jedziesz na koniu! <laughs>
<laughs>
Tak
Szybciej moje... Szybciej.
jak ta reklama. A teraz siedzę na koniu.
Gdzie ten koń?
Czy wiesz, że siedzę na koniu tyłem?
No, kurde, głupia świnia zaklinowała się.
Cicho, ja teraz robię reklamę. Czy wiesz, że siedzę na koniu tyłem?
Nie.
To ja siedzę na koniu przodem.
<laughs>
Czy wiesz, że ja siedzę na świni tyłem?
Nie. <laughs>
Nowy zapas. Oj, coś tam.
Power Raida.
Jak wąchniesz.
Mała świnka! Chcę ją uśmiercić. A ja najlepszy. Wiś tawio, moja niewidzialna świnko.
Czy teraz widzisz, że siedzę na siodle i jeżdżę?
Mam 100...
<laughs>
Nie! Jak ty to?
Norbi, a ty wziąłeś...
Nie wiem.
Norbi, wziąłeś sobie jajko świni, żeby je ciągle spawnować?
A! Zaklinowaliśmy się, moja świnko.
<laughs> Dawajcie, robimy wyścigi.
<laughs> Ja mam niewidzialną.
A gdzie, dawajcie, spotkamy się szybko na lodowisku wszyscy.
Dobra, jedziemy na lodowisku. No właśnie tak się nam nudzi na moim serwerze i tak se wszystko robimy. Mieliśmy budować wszystko na moim serwie, ale nie chce nam się.
Świnko moja! Świnko!
Ty mi się świnia!
Norbi, jak ty tutaj tak szybko się tak?
Nie skręcaj, świnio głupia! Ta moja świnia robi za duże drifty.
No, ty patrz, patrz jak moja zasuwa, ty ja nie mogę wykręcić nią.
<laughs> Ja też nie. Ona zasuwa jak...
Dobra, koniec marchewki, nie ma już jedzenia marchewki.
Marszałki.
Patrzcie, im dłużej będę miał marchewkę w ręce, to ona będzie szybciej biegła.
<laughs> Moja się rozpędza, moja się rozpędza.
O, mam pomysł. Patrz, co ja zrobię twojej świni.
Co?
<laughs> Zabiorę ci ją.
Spadaj od mojej świnki, spadaj od mojej świnki. Ja tylko mogę swojej śwince <laughs> zrobić inicjały. Oskar, Oskar robi kamasutry śwince.
<laughs> Ole zarzuty.
Ja mam swoją niewidzialną świnkę.
<laughs> A ja uciekam swoją świnką.
Ja też, ty, Normi, patrz.
Ja też. Moja świnia to jest taka szybka, a taka niewidzialna.
Chłopie!
Ty patrz.
Ty wiecie, że spacją się sprintuje?
Co ci? To chyba u ciebie.
Dodać Kaspra do rozmowy?
Jakiego?
Oskar, dodać?
A co wy tak wysoko latacie?
No bo ja na śwince latam. Kto go dodał?
Jestem nasz...
Halo.
To da się latać na świni?
Nie, ja ją ujeżdżam.
Uhu! Jest...
Ej, ej, chłopaki, dajcie mi IP do tego serwera Piotrka.
Nie.
Pytaj się Piotrka.
Nie ma slotów.
Piotrek, proszę.
Nie ma slotów, to nie wbijesz.
Och.
Czyli gramy w Pokemona, kto odpada, okej? Dawajcie.
Ja mam świnkę, ja się nie zaliczam.
Ja też.
I mam czarny strój.
Uuu, dawaj szybko!
A ty...
Ej, to ja się odłączam, bo...
Nie, to dobra, to czekaj, a spróbuj wbić na serwa, może ci się uda.
<laughs> Oskar.
A masz kod...
Dawaj!
Ale tamten, który był, tamte IP, które było, to podaj.
Nie. Czekaj.
Norbi, gdzie ty jesteś?
Moja świnka ucieka przed tobą.
Daj na czat.
Czekaj.
To moja to jest sprinter.
Gdzie ty jesteś?
Dawaj ścigamy się.
Dobra, ja to nagrywam, kopię to.
Gdzie ty?
Ej, dajcie na czat.
Dawaj.
Na spawn.
Ej, Oskar, dawaj, uciekamy ze swoimi...
Trzymaj.
Norbert.
Co?
Daj mi IP.
No podałem ci.
Już masz. Ja uciekam świnką.
O.
Świnko moja, nie, nie, źle wyhamowała świnko.
Norbi, a co ty tak znikasz, idziesz dalej, znikasz i
No bo moja świnka robi za duże drifty.